W czasie drugiej wojny światowej biskup wysłał księdza Wyszyńskiego razem jeszcze z dwoma profesorami i z sześcioma klerykami na wschód, żeby w nadziei, że może tam będą mogli dokończyć studia i będą mogli być wyświęceni. Kiedy dotarli do Lublina ósmego września, Lublin już był zbombardowany. Nie było mowy o tym, żeby mogli tam studiować, żeby mogli się uczyć. Poszli dalej na wschód. Dotarli do Łucka i tam u kolegi księdza Wyszyńskiego, u księdza Kukuryzińskiego zatrzymała się część delegacji rządowej, która wyjeżdżała do Rumunii. Między innymi wspominał ksiądz prymas minister Kwiatkowski i namawiał księdza prymasa, żeby wyjechał z nimi, że będą potrzebni księża. A ksiądz prymas mówi: nie, ojczyzna jest w potrzebie, ja wracam. Ja wracam, nie, niemożliwe. Minister mówi, to jak my wyglądamy? A ksiądz Wyszyński odpowiada, no pan wyjeżdża z delegacją rządową, jest pan członkiem tej delegacji, to jest zupełnie co innego. Ale ja jestem wolnym człowiekiem, ja wracam. I wspomina, że wracali konno. Wspomina taki obrazek, że kiedyś w którymś miejscu koło Dęblina spowiadał żołnierza w okopie, a obok był rolnik, który siał. I ksiądz Wyszyński po skończeniu spowiedzi podszedł do tego rolnika i mówi, co pan robi, przecież bomby lecą. A on mówi, sieję, bo jak zostawię zboże w spichlerzu, to spalą, a tak zawsze ktoś chleb z tego będzie jadł. I ksiądz prymas właśnie ten obraz bardzo nosił w sercu. W czasie wojny, kiedy ukrywał się w laskach, nie poprzestał tylko na tym, żeby odprawiać mszę świętą, otoczyć opieką duchową dzieci ociemniałe i siostry, ale był kapelanem A K, kapelanem wojennym, chodził po tych lasach Kampinosu, spowiadał w okopach, zbierał rannych, przynosił do szpitala. To, to była naprawdę służba człowiekowi, ale też służba ojczyźnie.
Mówiła Anna Rastawicka, członkini Instytutu Prymasowskiego Stefana Kardynała Wyszyńskiego, wieloletnia współpracownica Prymasa Tysiąclecia. Materiał Fundacji Życiu Tak imienia Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny. Dofinansowano ze środków Instytutu Dziedzictwa Myśli Narodowej imienia Romana Dmowskiego i Ignacego Jana Paderewskiego w ramach Funduszu Patriotycznego.